Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie wydają się niewzruszeni, bez względu na to, co się dzieje? Podczas gdy większość irytuje się w korkach, obraża na krytykę lub frustruje drobnymi niepowodzeniami, są tacy, którzy po prostu idą naprzód, nie okazując żadnego niepokoju. Co wiedzą ci ludzie, czego inni nie wiedzą? Wyobraź sobie zwykłą sytuację. Jesteś w normalnym dniu, jedziesz do pracy, słuchasz ulubionej piosenki, gdy nagle ktoś zajeżdża ci drogę w sposób gwałtowny. Twoje serce bije szybciej, złość narasta i bez namysłu rzucasz przekleństwo. Przez kilka następnych minut twój nastrój zupełnie się zmienia. Ale co, jeśli powiem ci, że twoja irytacja nie została wywołana przez tego lekkomyślnego kierowcę? A jeśli prawdziwy powód twojej złości nie miał nic wspólnego z tym, co się stało, tylko z czymś w tobie? Carl Jung wierzył, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że są więźniami własnych reakcji emocjonalnych. Myślą, że świat działa przeciwko nim, podczas gdy w rzeczywistości odbijają tylko nierozwiązane wewnętrzne konflikty. Jak lustro, zewnętrzny świat pokazuje, co już istnieje w każdym z nas. Jeśli ktoś cię ignoruje i to cię drażni, może to dlatego, że w głębi duszy wciąż szukasz uznania. Jeśli ktoś cię obrazi i czujesz gniew, być może część ciebie boi się, że to prawda. Jeśli mały problem rujnuje ci dzień, może to znaczyć, że twoje szczęście zależy od zewnętrznych rzeczy, a nie od wewnętrznej równowagi. I tu pojawia się wielkie pytanie, co by się stało, gdybyś mógł uwolnić się z tego emocjonalnego więzienia? Gdyby żadna krytyka, odrzucenie czy negatywna sytuacja nie miała mocy, by tobą wstrząsnąć? Większość ludzi spędza życie, próbując zmienić świat wokół siebie, by znaleźć spokój. Chcą, by inni ich szanowali, by życie było przewidywalne, by wszystko szło zgodnie z planem. Ale gdy sprawy wymykają się spod kontroli, a zawsze tak się dzieje, czują frustrację, cierpią i widzą siebie jako ofiary okoliczności. A teraz wyobraź sobie odwrotność. Pomyśl o kimś takim jak buddyjski mnich czy mistrz zen, o osobie, która bez względu na to, co dzieje się wokół, pozostaje spokojna, pogodna, nie pozwalając zewnętrznemu chaosowi zakłócić jej wewnętrznego spokoju. Co odróżnia tych ludzi od reszty? Nie są zimni ani obojętni. Oni po prostu rozumieją podstawową zasadę. Kontrola, której tak pragniemy nad światem zewnętrznym, jest iluzją. Carl Jung uczy nas, że dopóki tkwimy w potrzebie kontrolowania okoliczności i reakcji innych, będziemy zakładnikami własnych emocji. Ale gdy zrozumiemy, że prawdziwa wolność nie leży w tym, co dzieje się na zewnątrz, lecz w tym, jak interpretujemy i reagujemy na wydarzenia, wszystko się zmienia. Punkt zwrotny następuje, gdy widzimy, że nie musimy kontrolować świata, tylko naszą percepcję tego świata. Ale jak to działa w praktyce?
Jak możemy wytrenować umysł, by nic nas nie wytrącało z równowagi? Co naprawdę oznacza stanie się emocjonalnie nietykalnym? Ta podróż wymaga głębokiego zanurzenia się w samoświadomość, a do tego musimy zrozumieć jeden z najważniejszych konceptów psychologii Junga – cień. Carl Jung powiedział: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Co to oznacza w praktyce? Pomyśl o sytuacji, w której ktoś rzuca ci negatywną uwagę. Nigdy nie osiągniesz swoich celów. Wyobraź sobie teraz dwie osoby, które to słyszą. Pierwsza wpada w furię, czując się urażona i zlekceważona. Druga słucha, uśmiecha się i idzie dalej, niewzruszona. Jeśli słowa są te same, dlaczego reakcje były tak różne? Odpowiedź tkwi w cieniu. A Jung określił cień jako ukrytą część naszej psychiki, miejsce, gdzie chowamy stłumione emocje, ograniczające przekonania i nierozwiązane niepewności. Gdy coś zewnętrznego głęboko nas dotyka, to dlatego, że poruszyło ranę, która już w nas była. Jeśli ktoś nazwie cię niekompetentnym i to cię rozwściecza, może w głębi duszy boisz się, że to prawda. Jeśli zwykłe spojrzenie pełne pogardy cię drażni, być może wciąż masz w sobie potrzebę akceptacji. Problem nigdy nie leży w krytyce samej w sobie, ale w tym, jak znajduje wrażliwy punkt w tobie. I tu wielu się gubi. Spędzają życie, próbując zmienić innych, uniknąć krytyki czy szukać uznania, podczas gdy prawdziwe rozwiązanie nie jest na zewnątrz, lecz w środku. Badania neurobiologiczne pokazują, że nasze reakcje emocjonalne są związane z głęboko zakorzenionymi wzorcami neuronalnymi. Ludzki mózg tworzy skojarzenia przez całe życie, a im częściej reagujemy w określony sposób na emocjonalny wyzwalacz, tym silniejsza staje się ta automatyczna odpowiedź. Na przykład, jeśli w dzieciństwie nauczono cię, że porażka jest niedopuszczalna, każda krytyka może być miażdżąca. Twój mózg powiązał porażkę z wstydem, wywołując automatyczne reakcje strachu i samoobrony. Ale dobra wiadomość, te reakcje nie są trwałe. Można je przeprogramować. Badania Uniwersytetu Harvarda wskazują, że techniki takie jak uważność i restrukturyzacja poznawcza mogą znacznie zmniejszyć reaktywność emocjonalną. Gdy trenujemy umysł, by obserwować emocje bez impulsywnego działania, tworzymy nowe połączenia neuronowe, które czynią nas mniej zależnymi od zewnętrznych wyzwalaczy. Klucz leży w rozpoznaniu wzorców, które nami rządzą i zmianie naszego stosunku do nich. Ćwiczenie praktyczne?
Gdy coś cię zirytuje, nie reaguj od razu. Weź głęboki oddech i zapytaj, dlaczego to mnie tak bardzo drażni. Często samo uświadomienie sobie, że emocjonalny wyzwalacz odzwierciedla nasz cień, zaczyna osłabiać jego wpływ na nas. Gdy przestajemy walczyć ze światem zewnętrznym i zaczynamy badać to, co w nas, odkrywamy coś transformującego. Negatywne emocje nie są wrogami, są przesłaniami. Każda irytacja, frustracja czy strach to zaproszenie, by zajrzeć w głąb siebie i dowiedzieć się czegoś o sobie. Zamiast unikać tych uczuć, możemy użyć ich jako narzędzi do samoświadomości. Prawdziwa wolność nie pochodzi z prób eliminacji zewnętrznych wyzwań, lecz z nauki, by nie dawać im władzy. Wtedy rodzi się pytanie, jeśli wszystko jest w nas, jak przekształcić to zrozumienie w nowy sposób bycia? Tu następuje wielka zmiana. Wyobraź sobie, że idziesz spokojnie ulicą, gdy nagle nieznajomy wykrzykuje w twoją stronę obelgę. Twoje ciało reaguje natychmiast. Ucisk w klatce piersiowej, napięta szczęka, może impuls, by odpowiedzieć tym samym. Ale zanim zareagujesz, zatrzymujesz się i myślisz, dlaczego to mnie dotknęło? Gdyby ktoś powiedział coś absurdalnego, jak jesteś trzygłowym smokiem, po prostu byś się zaśmiał. Ale gdy krytyka trafia w czuły punkt, gdy odbija się echem wewnętrznego lęku lub ukrytej wątpliwości, reakcja emocjonalna pojawia się automatycznie. I tu leży wielkie objawienie. To nie to, co się dzieje, nas dotyka, lecz znaczenie, jakie temu nadajemy. Carl Jung mówił, że zewnętrzne życie odzwierciedla to, co jest w nas. Jeśli komentarz nas rani, to dlatego, że już nosimy w sobie tę niepewność. Emocjonalny ból nie rodzi się ze słów innych, lecz z tego, jak je interpretujemy. Ale co by się stało, gdybyśmy przestali brać wszystko osobiście? Gdybyśmy zrozumieli, że świat nas nie atakuje, a jedynie pokazuje, gdzie w nas coś jeszcze wymaga pracy. Tu pojawia się kluczowy koncept psychologii poznawczej. Percepcja kształtuje rzeczywistość. Dwie osoby mogą przeżyć to samo, na przykład stracić pracę i zareagować zupełnie inaczej. Jedna widzi w tym nieodwracalną porażkę i pogrąża się w rozpaczy. Druga dostrzega szansę na nowy początek i szuka możliwości. Różnica nie tkwi w samym wydarzeniu, lecz w jego interpretacji. Badania neurobiologiczne pokazują, że nasz mózg nieustannie filtruje informacje zgodnie z naszymi przekonaniami. To zjawisko, zwane błędem potwierdzenia, sprawia, że widzimy świat według wzorców, które już mamy. Jeśli wierzymy, że jesteśmy niekompetentni, każda krytyka wzmacnia tę myśl. Ale jeśli nauczymy się nadawać tym chwilom nowe znaczenie, możemy przeprogramować nasze reakcje na trudności. Chodzi więc nie o kontrolowanie wszystkiego wokół nas, lecz o zmianę sposobu, w jaki widzimy świat. I to prowadzi do wielkiego odkrycia. Prawdziwa wolność rodzi się, gdy przestajemy reagować automatycznie i zaczynamy wybierać nasze odpowiedzi.
Stoicki filozof Epiktet uczył, że to nie wydarzenia nas niepokoją, lecz sposób, w jaki je interpretujemy. Współczesna neurobiologia to potwierdza, pokazując, że medytacja i uważność mogą fizycznie zmienić nasz mózg, zmniejszając reaktywność emocjonalną i zwiększając zdolność do zachowania spokoju w trudnych sytuacjach. Gdy przyswoimy tę ideę, następuje głęboka zmiana. To, co kiedyś nas irytowało, traci moc. To, co kiedyś nas dotykało, staje się nieistotne. Ale ważny szczegół, ta transformacja nie oznacza obojętności czy niewrażliwości. Przeciwnie, oznacza rozwinięcie tak silnej obecności, że nic zewnętrznego nie może nas wytrącić z równowagi. Skoro emocje nie są wrogami, lecz posłańcami, co możemy zrobić, by uczyć się od nich, zamiast być ich niewolnikami? Tu tkwi prawdziwy klucz do przemiany. Czy zauważyłeś, jak niektórzy zachowują spokój nawet w chaosie, podczas gdy inni rozpadają się przy najmniejszym problemie? Różnica nie leży w tym, co dzieje się wokół nich, lecz w tym, jak radzą sobie z tym wewnętrznie. Carl Jung uczy nas, że prawdziwa walka to nie bój z zewnętrznym światem, lecz z tym, jak interpretujemy wydarzenia życia. Gdy reagujemy impulsywnie, nie walczymy z innymi. Stawiamy czoła tym częściom nas samych, których jeszcze nie rozumiemy. Ale jak przekuć tę wiedzę w praktykę? Pierwszym krokiem jest rozwijanie samoświadomości. Zamiast po prostu reagować na sytuację, powinniśmy obserwować nasze emocje, nie dając się im opanować. Skuteczną metodą jest tak zwana świadoma pauza. Za każdym razem, gdy coś cię sprowokuje, spróbuj tego. Zamiast reagować odruchowo, weź głęboki oddech i zapytaj, co we mnie jest przez to dotknięte. Ten prosty krok przenosi uwagę z zewnętrznego problemu na wewnętrzną refleksję, dając przestrzeń na bardziej wyważoną odpowiedź. Badania Uniwersytetu Stanforda pokazują, że taka samoregulacja zmniejsza aktywność ciała migdałowatego, obszaru mózgu odpowiedzialnego za intensywne reakcje emocjonalne i wzmacnia korę przedczołową, która pomaga nam podejmować racjonalne decyzje. Krótko mówiąc, im więcej praktykujemy świadomą pauzę, tym trudniej emocjonalnym wyzwalaczom nami sterować. Drugim krokiem jest zrozumienie, że akceptacja to nie poddanie się. Wielu myli emocjonalny dystans ze słabością czy biernością, ale to jeden z największych dowodów siły. Gdy przestajemy potrzebować zewnętrznego uznania, by czuć się dobrze, zyskujemy poziom wolności, który niewielu doświadcza.
Pomyśl o kimś, kto nieustannie próbuje udowodnić swoją wartość innym. Ta osoba nigdy nie znajdzie prawdziwego spokoju, bo jej samoocena zależy od cudzych opinii. A teraz wyobraź sobie kogoś, kto głęboko zna swoją wartość. Krytyka traci ostrze. Odrzucenie nie jest porażką, a niespodzianki przestają być zagrożeniem. Co to oznacza? Być emocjonalnie nietykalnym to nie znaczy nic nie czuć, to znaczy nie być zniewolonym przez te uczucia. I w końcu trzeci, najbardziej transformujący krok – zmiana perspektywy na życie. Możesz spędzić lata, próbując wyeliminować wszystkie zewnętrzne źródła dyskomfortu, ale zawsze coś będzie poza twoją kontrolą. Wielki przełom następuje, gdy zdasz sobie sprawę, że nie musisz zmieniać świata, by czuć się dobrze. Wystarczy zmienić sposób, w jaki go widzisz. Mistrzowie Zen, wielcy stoiccy filozofowie i współcześni neurobiolodzy zgadzają się co do jednej prawdy. Im mniej musisz kontrolować, tym bardziej jesteś wolny. Gdy zaakceptujemy, że świat nam nic nie jest winien, że ludzie będą działać jak chcą i że jedyne, co naprawdę możemy opanować, to nasz umysł, pojawia się nowy poziom spokoju. Ostatnie pytanie brzmi, czy będziesz nadal żył w reakcji na to, co się dzieje, czy zdecydujesz się zostać panem swoich emocji? Teraz, gdy rozumiesz ten koncept, spróbuj go zastosować. Gdy coś cię zdenerwuje, obserwuj, analizuj i zobacz, co to o tobie mówi. Jeśli ci się uda, zauważysz, że z czasem nic nie wpłynie na ciebie tak samo. Jeśli ta idea do ciebie przemówiła, podziel się doświadczeniem w komentarzach i zasubskrybuj, by zobaczyć więcej refleksji o samoświadomości i psychologii. Do zobaczenia w następnym filmie.